Cześć, Marcin z tej strony.
I Kasia z tej strony. Słuchajcie, jak wcześniej mówiliśmy, mamy wybranych kilka naprawdę fajnych produktów z tego katalogu numer 4 dla Was, o których niebawem zaraz opowiemy.
Przede wszystkim chcielibyśmy Wam powiedzieć, jak zdobyć 200 punktów. 200 punktów, rozpiskę punktową generalnie macie w cenniku, tak więc warto z tego cennika korzystać i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o punkty. W tym filmiku chcielibyśmy Wam podpowiedzieć, jak zdobyć 200 punktów. Z 200 punktów mielibyście 200 zł zysku, gdyby się okazało, że te 200 punktów macie na sprzedaż. Dodatkowo jeszcze z 200 punktów mielibyście 3% z obrotu handlowego, czyli otrzymalibyście dodatkowy bonus od 20 zł od firmy. Dodatkowo jeszcze macie pierwszy etap programu lojalnościowego zaliczony, tak więc tych korzyści jest całkiem sporo.
Co takiego w takim razie polecasz?
Ja osobiście poleciłbym wodę Eclat Weekend.
Eclat Weekend.
Eclat Weekend, piękny zapach, bardzo mi się podoba.
Pokaż.
Całe szczęście moja dziewczyna też go bardzo lubi, dzięki czemu mam codziennie okazję, aby go testować, że tak powiem.
Testować.
I w tym katalogu jest on za 69,90.
A ile za to można mieć punktów?
Dokładnie 17.
Dokładnie 17.
Czyli startujemy. Pierwsze 17 punktów to już z górki.
Kolejny produkt, jaki byś polecił
Kolejna woda toaletowa dla pani.
dla pań. Co w niej jest takiego fajnego?
Jak się wstrząśnie.
Wstrząsamy, słuchajcie, żeby te wszystkie drobinki, nie? Po prostu buzowały w środku.
Świetny bajer na imprezę na przykład.
Psikamy. Zapach zapachem. Mamy fajne, słuchajcie, drobinki tutaj właśnie, gdzie na imprezę fajnie wygląda nasze ciałko. Dodatkowym ekstra bajerem jest to, iż na nakrętce jest pierścionek. Możemy sobie również na imprezę założyć, przedstawić.
Władca pierścieni.
Perfum jest również za 69,90, zgadza się, więc również będziemy za niego.
Tak jest. Z tym, że to jest cena katalogowa oczywiście. Tak więc my możemy to kupić w cenie dla nas, dla osób zapisanych do klubu Oriflame za 53,37. Była podpowiedź z mojej strony, a ty jaką wodę byś poleciła?
A czy ja ogółem poleciłabym każdą z tych wód, bo mają i fajne opakowania i naprawdę zapachy są bardzo ładne. Jeżeli szukamy czegoś na prezent, słuchajcie, no to jest coś naprawdę efekt bardzo szykownego, tak? Mamy bardzo fajną tutaj nakręteczkę, bardzo ładne opakowanie. Jest to też w bardzo fajnej promocji w tym katalogu, więc jeżeli potrzebujemy jakiegoś prezentu dla koleżanki, dla przyjaciółki, dla mamy, czy nawet dla babci, słuchajcie, idzie wiosna, idą świeże, świeże zapachy, więc jak najbardziej jest to godne polecenia i bardzo ładnie wygląda. Prawda?
Prawda, zgadzam się. Również podpowiedź z mojej strony. Nie wiem, czy miałeś już okazję pić.
Nie, nie miałam.
Ja piję codziennie shake naturalny z mlekiem. Codziennie przed treningiem zażywam i przyznam, że naprawdę daje dużo energii. Jeżeli założycie sobie subskrypcję, to czwarte opakowanie będzie dla Was za złotówkę, a w cenie standardowej jest za 83,77.
Tak więc warto sobie to kupić, bo na tym jednym opakowaniu macie 32 punkty. Kolejny produkt, który bym Wam polecił, ale którego nie mam tutaj na stole, to woda Flamboyant Prive. Woda toaletowa dla mężczyzn za 59,90, czyli na tym mamy 15 punktów.
Słuchajcie, również bardzo rewelacyjne, słuchajcie, mamy wspaniałe maseczki. Maseczkę mamy z Optimals, Oxygen Boost Face Mask i również mamy Swedish Spa z Oriflame'u. Są dwie maseczki, dwie również dla nas w bardzo fajnych cenach. Są to maseczki dostosowane. Ta jest fajna do, żeby dotleniająca, jak i nawilżająca. Ta będzie oczyszczająca bardziej maseczka dla bardziej tłustej skóry czy skóry z wypryskami. Mamy również innego rodzaju maseczki, jak i peel-offy, których tutaj żeśmy nie wystawili w fajnych promocyjnych cenach za 9,90 w katalogu. Face Scrub w takim fajnym pojemniczku, który się wyciąga, słuchajcie, jak widzicie, jest gęsty. Jest, mogę powiedzieć wprost, jak tutaj sobie wcieram, jest bardzo delikatny. Konsystencja jest bardzo fajna, ma bardzo fajny, delikatny, świeży zapach. Więc co ja mogę powiedzieć o peelingu, który jest, uważam, bardzo wręcz niezbędny do naszej pielęgnacji tygodniowej. Robimy go naprawdę 2 do 3 razy w tygodniu nawet. Jeżeli chcemy, żeby po prostu kremy, nasze maseczki i inne rzeczy działały, no to peeling musi być zrobiony, musi być na złuszczenie troszeczkę tego naskórka, tak? Więc to jest bardzo fajny produkt. Później co mamy jeszcze fajnego, to jest serum. Słuchajcie, to serum jest wyjątkowe, jak widzicie też ze względu opakowania bardzo też praktycznego. Pompka z dozowniczkiem jest tak skonstruowane,
Ja bym nie wiedział, że to jest fajne opakowanie, że jest dozownikiem. Ja bym zobaczył.
jest bardzo praktyczne z tych względów, iż no, powietrze się wchłonie do środka, więc wykorzystamy wszystko z tego opakowania, tak? Wszystko co jest, nie będzie tak, że będą pozostałości. Więc no, biorąc pod uwagę nasze wszystkie fajne trzy produkty, no to mamy jednak fajną tutaj ofertę. W ofercie tej z serum, to mówię, bardzo najlepiej jest nałożyć to serum sobie na krem, a jak nie chcecie, to zaraz po peelingu, żeby miała no, większy efekt działania. Prawda?
Prawda?
Prawda. Co dalej jeszcze byś ty polecił?
Czy miałaś może styczność z tym tuszem?
Słuchajcie, tak, Wonder Lash Mascara. Jest to maskara też w świetnej ofercie w katalogu numer 4. Ma, jak widzicie, naprawdę bardzo fajną silikonową szczoteczkę. Nie skleja rzęs, wydłuża je, pogrubia je, podkręca je, więc naprawdę jest mega. I taką fajną ciekawostką nawet jest to, iż sprzedaje się tego tuszu, słuchajcie, 800 sztuk dziennie.
Piątek, świątek i niedziela, 800 sztuk dziennie, razy 365 dni w roku. Numer 1, jeżeli chodzi o sprzedaż Oriflame. A w tym katalogu 18,90 tylko. Tak więc na dobrą sprawę jeden z najlepszych tuszy na rynku macie w cenie mniej niż 20 zł. Tak więc promocja jest i warto z niej skorzystać.
Dokładnie, słuchajcie, jeszcze z kolorówki jest parę fajnych Produktów objętych no, fajną ofertą, chociażby właśnie tutaj mamy taką pomadkę w sztyfcie. Jest bardzo fajna, bardzo gładko się nią temperuje, ma bardzo dużą ilość pigmentów, ma świetny zapach, bardzo długo się trzyma, utrzymuje na ustach pomimo tam jedzenia czy picia. Panie są z niego bardzo zadowolone. Fajne, no po prostu są, jest w paru odcieniach, tam w odcieniach czerwieni, więc możecie sobie wybrać jaki chcecie. A nie musicie się bać tego, że to będzie jednak pigment zbyt ostry, zbyt mocny, można po prostu delikatniej to po prostu sobie nałożyć. Również taką furorą zauważyłam u nas w Oriflame, robi zestaw do brwi, słuchajcie, gdzie mamy tutaj dwie szczoteczki, lustereczko i dwa odcienie do brwi, słuchaj, jest jasny i jest ciemny odcień, jak i mamy tutaj, słuchajcie, wosk, który nadaje tak kształtu brwi. Co do tego jest jeszcze fajne, co można do tego sobie dokupić, jak już ktoś chce mieć bardzo wymodelowane brwi, jest tutaj taki żel z Giordani Gold, tak?
Słuchajcie Kasi, bo Kasia od urodzenia na dobrą sprawę jest wizażystką, tak więc wie, co mówi.
Od urodzenia. <laughs> Dobre sobie.
A czy miałeś styczność z tym? Bo wiem, że to jest bardzo popularny produkt.
Tak, miałam. Miałam z tym styczność.
I według wizażu jest to numer 1, jeżeli... Znaczy wizaż.pl uważa to za produkt wszechczasów.
Słuchajcie, tak, ja się zgodzę. Produkt jest świetny, ma parę różnych kuleczek. Co jest innego w innych produktach kuleczkowych, jest to, że jak same zauważyłyście, kuleczki są no, co najmniej o połowę mniejsze, tak, jest ich trochę więcej. Tym się nie powinniście stresować wielkością tych malutkich perełeczek. Dają fajne po prostu takie nabłyszczenie z takim refleksem i są bardzo fajne, bardzo długo są trwałe. No i na długo starczają takie jedno opakowanie. Bardzo fajne, słuchajcie, everlasting podkłady.
W tym katalogu bardzo dobra cena, tak więc warto też zakupić.
Fajnie pokrywają po prostu na wszystkie, że tak powiem, niedoskonałości skóry. Trzyma się to około 10, słuchajcie, godzin, do 10 nawet. I jest w 6 odcieniach. Słuchajcie, jeszcze produktem w sumie takim naprawdę totalnie rewelacyjnym uważam jest zły szampon. Oriflame go posiada. Jest w świetnym zapachu, fajna jest pojemność, łatwo ją włożyć, można go do, słuchajcie, torebeczki, pójść sobie z nim, nie trzeba myć głowy codziennie czy co drugi dzień, jak ktoś ma przetłuszczającą się głowę lub bądź długie bardzo włosy. Leciutko się go nakłada, starcza na naprawdę do ponoć tutaj pisze nawet do 30 użyć. Więc uważam, że to jest w ogóle produkt XXI wieku, co no must have, że tak powiem wręcz.
To były nasze podpowiedzi, jeżeli chodzi o ten katalog. Mam nadzieję, że uda Wam się zdobyć te 200 punktów dzięki naszym podpowiedziom.
200 punktów, 200 zł czystego zysku, tak więc jest o co powalczyć. I dodatkowo jeszcze Kasia ma przy sobie kuferek.
Słuchajcie.
Ten kuferek możecie zdobyć. Pierwszy punkt już macie na dobrą sprawę spełniony, bo wasze zamówienie będzie złożone. Do tego jeszcze potrzebujecie dwie osoby. A jeżeli komuś nie podoba się kuferek, to zawsze może wybrać
To jest jeszcze torba na laptopa, słuchajcie. Są to bardzo fajne rzeczy, w fajnym kolorze, naprawdę przyzwoite.
i możecie to mieć za złotówkę. Tak więc naprawdę warto. O szczegóły zgłoście się do swojego sponsora, on Wam wytłumaczy dokładnie, jak to można zdobyć za złotówkę w tym katalogu. Tak więc dzięki
Dzięki za oglądanie, za czas.
za to, że byliście z nami.
<laughs>
Do usłyszenia w następnym katalogu. Trzymajcie się.